Moje książki wiodą ze mną jakiś spór, jakąś komunikację. W sposób nadzwyczajny pojawiają się, znikają w moich rozważaniach, czy nawet w kontaktach. Kiedy na nie patrzę, to widzę ich tutaj bardzo dużo grzbietów książek, o których zapomniałem. Tak jak o tej. Julien Green, Brat Franciszek. Ta książka leżała w regale, czy tkwiła w regale wiele lat niezauważana. Nie pamiętam, kiedy ją czytałem ostatnio. Teraz, kiedy raptem pojawiła się na wprost mnie, czyli kazała się sobą zainteresować, usiłowałem sobie przypomnieć, o czym ona jest i zacząłem ją czytać. To było 3 dni temu. Od 3 dni czytam książkę Brat Franciszek Juliena Greena. Jestem oszołomiony. Ta postać brata Franciszka, wydawało mi się, że ją znałem dość dobrze. Bliska mi była wielokrotnie w różnych wydarzeniach życiowych, bardzo pomocna. Tym razem odkryłam tego Franciszka jako kogoś zupełnie innego, jako mało znanego, chociaż w postępowaniu i w tym, o czym czytam w tej książce, wydaje mi się bardzo bliski, bardzo taki normalny. To nie jest taki święty z piąstkami pod brodą, zapatrzony w niebo. Nie, to jest szawiło, to jest chłopak, bo taki był jego charakter, który żyje pełnią życia. Może ta pełnia nie za piękna była czasami. Pochodził z rodziny bardzo zamożnej, pochodził z Asyżu, tam się urodził. To takie dziwne miasto. Ono było kiedyś, nie wiemy dokładnie kiedy powstało, było miastem kluczowym w kulturze Etrusków. Potem w czasach kultury rzymskiej przebudowano go. W czasach, kiedy urodził się Franciszek, podlegał cesarstwu niemieckiemu. Tam na górze, wszyscy, którzy byli w Asyżu, wiedzą, że tam na górze jest fort, ruiny fortu, który zbudowany został przez Niemców. Jest wiek, początek wieku XIII. Asyż przeżywa właściwie rozwój dwóch kultur. Jednej mistycznej, religijnej, przeżywającej religię w sposób szczególny. Przez Asyż przepływają różne postacie mistyczne, które pobudzają ludzi do wiary, a jednocześnie jest to miasto rozpusty. Jest to miasto żyjące pogańskimi prawami. Taka dygresja mi się tu pojawia, takie spostrzeżenie dość dziwne, kiedy czytam o tym, że Katedra San Rufino wyłoniła się z fundamentu świątyni Dobrej Matki czczonej pod imieniem Gaja, czyli Ziemia. Inny Franciszek niedawno głosił Matkę Ziemię jako część naszej religii. To było dość dziwne, bo jest to raczej pogańskie sformułowanie. Dziwne, że pojawiło się ponownie po tylu latach to samo imię, ale już nie od chrztu, tylko nadane tytularnie. Ale nie o tym chcemy dzisiaj rozmawiać. Franciszek był, kiedy podrósł, kiedy osiągnął wiek kilkunastu lat, 15, został rycerzem. Pięknie się ubierał, śpiewał, przepięknie śpiewał. Był pełen radości życia. Nikt tak się nie cieszył w środowisku, w którym przebywał, nikt tak się nie cieszył jak on. Właściwie on sam czasami nie wiedział, dlaczego on jest zawsze radosny. Od rana do wieczora święto. Siłą rzeczy jako młody człowiek otoczony był rojem przyjaciół, ale zdarzyło się, że trafił na wojnę. Trzeba było się bić. Lubił się bić. Lubił być rycerzem. Jeździł konno, wspaniale jeździł konno, świetnie posługiwał się szablą. Miał zbroję piękną. Ojciec jego bardzo dbał, żeby on dobrze wyglądał, żeby się dobrze prezentował. W ogóle uważano go za takiego rozbawiającego całe miasto. Wszyscy go lubili. I raptem ten młody człowiek, taki z tego rozbawienia, z tej radości życia, któregoś dnia zdejmuje swoje ubranie na rynku, na oczach wszystkich. Zdejmuje ubranie, wszystkie oddaje ojcu, zakłada włosienicy i od tej pory jest już tylko ubogim bratem Franciszkiem. To jest zadziwiające. Wciąż staram się to wytłumaczyć, jak to się mogło stać i dopiero Julien Green, amerykański pisarz piszący po francusku, opowiedział w książce pełnej poezji, liryzmu. Ta książka jest zachwycająca, bo właściwie ja wciąż czytając ją odnoszę wrażenie, że czytam poezję. Ale wrócę do Franciszka. Jedno zdanie na koniec przeczytam. Tajemnica jego polegała zapewne na radości w pewnym sensie niepohamowanej, niewyczerpanej, nie tylko radości życia, ale radości głębszej, której natury on sam nie rozumiał, tak jak nie rozumiał niezmierzonej łaski, jaka tkwiła w nim od chwili przyjścia na świat. Ktoś kochał go miłością szaloną. Musiał ją w jakiś niejasny sposób wyczuwać.
I dawał temu wyraz nieustannymi wybuchami śmiechu i żartami, którymi sypał niby uczeń. Bawiono się tym, co nazywano jego psotami, ale dlaczego każdy dzień był dla niego świętem? Przepiękna postać, przepięknie opowiedziana w książce pod tytułem Brat Franciszek.